Gdzie jest Kate? Smutna wiadomość z rodziny królewskiej. Wakacje królowej Kamili, już nawet nie wspominając o diagnozie króla Karola. dwa tysiące dwudziesty czwarty rok zapowiadał się spokojnie, a tymczasem pierwsze dziesięć tygodni tego nowego roku nie przestaje nas zaskakiwać. Zapraszam na odcinek, w którym omówię najnowsze doniesienia z brytyjskiego dworu. Cześć, nazywam się Anna Orkisz i jestem Waszą przewodniczką po królewskich tematach i dramatach. Jak zwykle na wstępie bardzo dziękuję Wam za wsparcie mojego projektu Po Królewsku i w tym tygodniu chciałabym szczególnie podziękować Sandrze oraz Aleksandrze, które postanowiły wesprzeć mnie, stawiając mi kawę w serwisie Buy Coffee dwa. Link jak zwykle pozostawiam w opisie, jeżeli też macie ochotę. Zacznę dzisiaj od tematu księżnej Catherine, więc jeżeli jesteście zainteresowani właśnie tym tematem, no to będzie on w pierwszej części podcastu, ale mam nadzieję, że zostaniecie do końca, bo tam będę poruszała wątki innych członków brytyjskiej rodziny królewskiej, a także temat w ogóle tego, co się z brytyjską rodziną królewską ostatnio dzieje i czy jest to niepokojące. Pierwsza rzecz to jest oczywiście kwestia zniknięcia księżnej Kate. Ostatnio po prostu cały królewski internet tym żyje. Gdzie jest Kate? To jest już wręcz memiczna sprawa. I właściwie od tych dwóch miesięcy mniej więcej, czyli od siedemnastego stycznia, kiedy cała sprawa się zaczęła, to zaczęłam dostawać od Was różne wiadomości prywatne w tym temacie, Wasze teorie na ten temat, na temat tego zniknięcia księżnej Catherine, linki do filmików, gdzie były różne teorie na temat jej operacji, prośba o opinię, czy uważam, że te plotki są prawdziwe, czy te plotki są prawdziwe. Także dzisiaj postaram się troszkę tutaj oprócz narysowania, zarysowania faktów, też podzielić się z Wami moją opinią na niektóre tematy. I od razu mówię, że ja jestem osobą, która podchodzi naprawdę z dużym dystansem, zarówno do plotek, jak i do różnych teorii spiskowych, które pojawiają się online. Oczywiście czasem lubię je sobie tam poczytać, żeby po prostu wiedzieć, co w trawie piszczy, ale ja nie jestem osobą, która by się w to jakoś szczególnie wkręcała. Także z tą wiadomością zapraszam Was na opowieść właściwie od czego to się wszystko zaczęło. siedemnastego stycznia w oświadczeniu prasowym ogłoszono, że Kate z sukcesem przeszła operację brzucha. Oświadczenie było dość długie i starało się swoją treścią wyjaśnić wszystkie potencjalne pojawiające się pytania, a także uprzedzić podziękowania za troskę. Dodatkowo oświadczenie podkreślało, co będzie komentowane przez pałac w kwestii zdrowia księżnej i kiedy to może się wydarzyć, a także jaki jest spodziewany termin powrotu Kate do obowiązków publicznych.
Na podstawie aktualnej rady medycznej mało prawdopodobne jest, aby księżna wróciła do obowiązków wcześniej niż po Wielkanocy. Tak czytaliśmy w oświadczeniu. I po tym jak opadł szok i po tym jak już te życzenia zdrowia zostały wysłane, to bardzo szybko pojawiły się, szczególnie na TikToku, różne teorie spiskowe związane właśnie z tym oświadczeniem. Chociaż mam wrażenie, że więcej było kont, które dementowały e, takie teorie czy plotki, niż je rozsiewały, no ale mimo wszystko e, były one bardzo obecne w opinii publicznej. Jednym z punktów zaczepienia była kwestia mało precyzyjnej informacji na temat tego, jaka to jest operacja. Było napisane, że jest to operacja w obszarze brzucha. No a brzuch to właściwie pół ciała. Knuto także teorie związane z potencjalnymi ciążami lub brakiem takich ciąż i ogólnie było dużo historii na temat układu rozrodczego księżnej. Zastanawiano się także, czy operacja była planowana, czy spontaniczna, taka na cito. No bo jeżeli planowana, to dlaczego nie odwołano zawczasu wszystkich spotkań, które księżna miała w kalendarzu? A jeżeli spontaniczna, no to raczej znaczy, że to jest coś znacznie poważniejszego. Kolejne pytania, które się pojawiały, to dlaczego poinformowano dopiero po fakcie, a nie w momencie, kiedy księżna na przykład trafiła do szpitala? No i co to za zabieg, po którym trzeba przechodzić rekonwalescencję trwającą aż półtora miesiąca? Spirala teorii kręciła się niczym karuzela. I z jednej strony powiedziałabym, że nawet to jest ciekawe takie ćwiczenie na krytyczne myślenie lub takie dziennikarskie ćwiczenie, żeby zadać sobie wszystkie pytania, które mogą być zadane do tego oświadczenia. Ale z drugiej strony ja jestem osobą, która uważa, że nie powinno się szukać sensacji w czyimś zdrowiu i uważam, że każdy ma prawo do tajemnicy medycznej, nawet jeżeli jest monarchą i nawet jeżeli jest opłacany z pieniędzy podatników. I uważam, że robienie sensacji z stanu zdrowia czyjegoś jest absolutnie niesmaczne. I tutaj nie mam na myśli tego, że podajemy dalej informację, która została podana tak naprawdę do opinii publicznej, tak? Czy mówimy o tym? Czy mówimy, jakie potencjalne konsekwencje to może przynieść instytucji, czy na przykład rodzinie królewskiej. Tylko właśnie domniemywanie różnych spraw, tak naprawdę mając bardzo mało informacji na ten temat i kręcenie po prostu sensacji i nabijanie sobie wyświetleń, na przykład przez portale plotkarskie. I to, że to oświadczenie musiało zostać opublikowane, wydaje się jak najbardziej naturalne, bo przecież Kate jest jedną z czołowych osób w rodzinie królewskiej i skupia na sobie bardzo dużą uwagę mediów. To oczywiste, że szybko pojawiłyby się pytania, gdzie jest Kate, które i tak się pojawiły, ale jeżeli by takiego oświadczenia nie wydano i dlaczego nie pojawia się publicznie, Mimo że dzieci skończyły już na przykład zimowe wakacje. I wydaje się, że oświadczenie było na tyle wyczerpujące, przynajmniej jak na pałacowe standardy, że chciano zamknąć wszystkie dywagacje, tak jakby zdusić je w zarodku. Tymczasem jako mało klasyczna i na swój sposób wylewna forma pozostawiła właśnie więcej pytań niż odpowiedzi. I właściwie tyle byłoby po dobrych intencjach pałacu i nadziei na zrozumienie sytuacji przez opinię publiczną. Dzień stał się o tyle ciekawy, że zaledwie kilka godzin później, po tym jak opublikowano oświadczenie na temat stanu zdrowia księżnej Catherine, opublikowano oświadczenie o planowanej operacji króla Karola. I zbieg tych dwóch oświadczeń w czasie wielu zarzucało nie zwyczajnemu zbiegowi okoliczności, no bo oczywiście taki nie może mieć miejsca w rodzinie królewskiej, ani jeżeli chodzi o członków rodziny królewskiej, ale strategii z naciskiem na to, że albo królo, albo oświadczenie króla miało stłumić zainteresowanie właśnie zdrowiem księżnej Catherine, albo odwrotnie. Media, które mają bezpośredni dostęp do królewskiego dworu, trzymały się umowy, czyli po prostu no, nie publikowały jakichś sensacyjnych artykułów na temat zdrowia księżnej Catherine, a raczej jeżeli publikowały jakieś informacje na ten temat, to to były takie bardzo wyważone komentarze, które zostały im udzielone przez jakieś pałacowe źródła, albo na przykład po prostu książę William na jakimś tam wydarzeniu, na którym okazjonalnie się pojawiał, powiedział dwa słowa, ale to wszystko było w takim tonie, że rekonwalescencja idzie w dobrym kierunku, Kate ma dobrą opiekę i tak dalej, i tak dalej. Czyli takie bardzo normalne, uspokajające e, słowa. I od Williama, tak jak mówiłam, słyszeliśmy właściwie to samo. Zresztą chyba do prasy trafiło zdjęcie z zaledwie jednej wizyty w szpitalu u żony. I tutaj albo po prostu więcej razy go nie sfotografowano, albo postanowiono znowu trzymać się umowy i nie robić z tego sensacji. A także pozostawić tak naprawdę jakąś tutaj strefę prywatności parze. Mieliśmy informację, że Kate jedzie do domu Walesów w Sandringham, a potem, że jest w Windsorze. Ostatnio nawet pojawiły się zdjęcia paparazzi, kiedy Catherine siedziała w samochodzie w Windsorze. Jeżeli chodzi o paparazzi, to uważam, że Kate absolutnie zasługuje na takie, wiecie, pełne zwolnienie lekarskie, żeby nikt jej nie ścigał, żeby miała po prostu czas na rekonwalescencję w spokoju, bez zdjęć i jakby Dajmy jej to. I mniej więcej przez miesiąc mieliśmy spokój. Ale dwudziestego siódmego, dwudziestego ósmego lutego temat absolutnie wybuchł i wtedy zaczęła się absolutna plaga, gdzie jest Kate. Dlaczego? dwudziestego siódmego lutego odbyło się w Windsorze nabożeństwo upamiętniające ostatniego króla Grecji Konstantyna. Swoją drogą był to ojciec chrzestny Williama. William miał być na tym nabożeństwie, ale mówi się, że dosłownie czterdzieści minut przed nabożeństwem zrezygnował z udziału w nim, podobno z powodów osobistych. I zaczęły się pytania, czy z Kate właściwie wszystko jest w porządku? I pałac powiedział, tak, z Kate wszystko jest w porządku, a przecież pałac miał informować tylko jeżeli będą jakieś e, duże przełomy czy duże nowości w sprawie księż- zdrowia e, księżnej. No i wtedy trochę wszystko się rozpętało. Mimo że tak naprawdę wszystko wiemy i od dwóch miesięcy nie dowiedzieliśmy się tak naprawdę nic nowego. Ale tego dnia zdarzyło się jeszcze coś, o czym opowiem w kolejnej części podcastu. Kiedy pisałam scenariusz do tego odcinka, nie wiedziałam jeszcze, co wydarzy się dziesiątego i jedenastego marca. dziesiątego marca był obchodzony w Wielkiej Brytanii Dzień Matki i zwyczajowo właśnie w Dzień Matki Walesowie i w ogóle rodzina królewska publikuje różne zdjęcia właśnie związane z Dniem Matki. I rodzina Walesów też zwykle publikuje zdjęcie, na przykład Catherine z dziećmi. I w tym roku nie było inaczej. I powiedziałabym, że ja byłam <laughs> dosyć zdziwiona, kiedy to zdjęcie zostało opublikowane, ale też tak miło zdziwiona, bo było to zdjęcie oczywiście Catherine z trójką dzieci, prawdopodobnie na terenie ich domu w Windsorze. Zdjęcie, jak się okazało, zro- zostało zrobione kilka dni wcześniej przez Williama. I wszyscy byli tacy, o super, no Catherine wygląda całkiem okej, e, trochę po domowemu, bo bez pierścionków, dzieci wyrosły, no wszystko fajnie, tak? Jakby to jest taki, to jest ten update, który lubimy. Ja byłam trochę zdziwiona, powiem szczerze, dlatego że myślałam, że po prostu ona nie będzie się pokazywała i byłoby też do przyjęcia. Ja myślę, że nikt by się nie obraził, jeżeli byłoby opublikowane jakieś zdjęcie archiwalne na przykład, albo zdjęcie, nie wiem, Williama i Kate ze swoimi mamami, no cokolwiek, tak? Coś, coś po prostu innego. Ale to zdjęcie dostaliśmy. No to już jest prawie dwa miesiące po operacji, więc no jak widać księżna czuje się na tyle dobrze, aby zapozować do zdjęcia w swoim domu. I wszystko było w porządku, dopóki nie okazało się, że co baczniejsze oko wypatrzyło, że na tym zdjęciu no nie do końca wszystko się zgadza. Już jakby pomijając kwestię tego, że księżna nie miała pierścionków, co wzbudziło zainteresowanie u wielu osób, ale wyjaśnienie było takie, że właśnie księżna była w domu, więc ona nie nosi po prostu pierścionków po domu. No tak drogiego pierścionka myślę, że nikt by nie nosił po domu. Ale zostawmy pierścionek w spokoju. Okazało się, że a tu się troszkę rozjeżdża wzorek na ramionku Louisa, a tutaj troszkę dziwnie wygląda schodek z tyłu, a tutaj z butem się coś nie zgadza, a tutaj sweterek e, księżniczki Charlotte e, troszkę też jakby dziwną formę przybrał. To są takie rzeczy, których na pierwszy rzut oka nie widzimy, no ale jak się przyjrzymy, no to zobaczymy. Kwestie edycji tego zdjęcia nie pozostały w gestii jedynie internetowych detektywów, dlatego że kiedy obudziliśmy się w poniedziałek jedenastego marca, cały ten królewski internet obiegła wiadomość, że największe agencje informacyjne czy serwisy, które skupują zdjęcia, postanowiły to zdjęcie ze swojej bazy usunąć. Jak podaje na przykład Association Press, zdjęcie po bliższej inspekcji pokazało, że zostało zedytowane w sposób, który nie spełnia standardów na przykład Association Press. Początkowo pałac nie komentował sprawy, jednak kilka godzin później zostało opublikowane oświadczenie, pod którym podpisała się sama księżna Catherine i po prostu napisała ona, że ona jako fotograf amator także eksperymentuje z edycją zdjęć. No i właśnie tak poeksperymentowała, powiedzmy sobie właśnie bardziej amatorsko niż profesjonalnie, że wiele tego typu niedociągnięć na tym zdjęciu można było zobaczyć i przeprosiła za, za ten szum, który to spowodowała, także no, napisała, że ma nadzieję, że wszyscy mieli wspaniały Dzień Matki. Z jednej strony możemy powiedzieć, że no właściwie jest to koniec tej sprawy. Z drugiej strony możemy sobie zadawać pytania, na które nigdy nie dostaniemy odpowiedzi. Dlaczego nie zdecydowano się na profesjonalnego fotografa? Dlaczego zdecydowała się Kate na obróbkę tego zdjęcia? Dlaczego to zdjęcie w ogóle musiało zostać obrobione? Czy to już jest kwestia takich małych um, jakichś zmian estetycznych, czy na przykład zdjęcie było sklejane z kilku zdjęć. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że te dwie sytuacje, czyli styczniowe oświadczenie, a także marcowe zdjęcie, nauczą czegoś pałac, a także rodzinę Walesów, bo widać, że mieli naprawdę dobre intencje, ale wykonanie tego i publikacja niestety spowodowały więcej pytań niż odpowiedzi. I powiedziałabym, że rodzina Walesów może stracić odrobinę na wiarygodności w oczach czy Brytyjczyków, czy opinii publicznej. I to są główne tematy, jeżeli chodzi o księżną Catherine do momentu, kiedy nagrywam ten podcast. Przechodzimy teraz do pozostałych tematów. Oczywiście ważnym tematem w styczniu i w lutym była diagnoza króla Karola trzeciego. To jest temat, który opracowałam w osobnym materiale, w osobnym filmie. Zapraszam na niego bardzo serdecznie. W kwestii zdrowia króla Karola nie mamy zbyt wielu nowości. Czasami go tam widzimy, jak idzie do kościoła albo z kościoła. Wiemy, że przechodzi leczenie, odbywa telekonferencję z premierem Kanady, czyta kartki z życzeniami zdrowia. Gdzieś go tam widzimy. Co w sumie też jest to jakiś kontrast względem Kate. Jakbyśmy może widzieli kartki, które czyta z życzeniami zdrowia, to może byśmy troszkę jakby byli mniej zainteresowani, żeby ją zobaczyć. W każdym razie Karola gdzieś tam, Karol gdzieś tam nam przemyka, leczy się, no i tym samym przechodzimy do kolejnego punktu, bo tutaj nie ma zbyt wielu nowości. Mówiłam wcześniej, że do dnia dwudziestego siódmego lutego jeszcze wrócę i właśnie to jest ten moment. Kiedy po nabożeństwie w Windsorze dostajemy wiadomość, że Thomas Kensington, mąż Gabrieli Kensington, nie żyje. Prawdopodobnie nie znacie Thomasa Kensingtona i Gabrieli Kensington. Krótko przybliżę ich sylwetki. Nie są to osoby, które zwykle pojawiają się na pierwszych stronach gazet i nie są to osoby, które skupiały jakieś ogromne zainteresowanie medialne. Lady Gabriela Kensington, wcześniej Windsor, jest córką Michała z Kentu. Ojcem księcia Michała z Kentu był książę Kentu, który był bratem ojca Elżbiety drugiej, późniejszego Jerzego szóstego. Czyli książę Michał z Kentu i królowa Elżbieta mają wspólnego dziadka Jerzego piątego. Gabriela wyszła za Thomasa Kensingtona w dwa tysiące dziewiętnastym roku w kaplicy Świętego Jerzego w Windsorze. Thomas został znaleziony w domu swoich rodziców w Cotswolds w Anglii i jak podają raporty, zmarł z powodu obrażeń głowy.
Wyklucza się możliwość udziału osób trzecich um, i słowo, które samo się tutaj nasuwa, nie padło w raporcie. Jednak no, drogą dedukcji um, może się dojść do przyczyny tej śmierci. Jest to na pewno duża e, tragedia w rodzinie królewskiej. Tak jak mówię, może troszeczkę mniej medialna, ale na pewno duża rodzinna tragedia. Kolejny temat, który wypływa nam na powierzchnię w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w brytyjskiej rodzinie królewskiej, to kwestia tego, że no nie ma kto pracować w tej rodzinie królewskiej, czyli braki kadrowe u royalsów. Nie wiem, czy macie takie wrażenie, ale tych royalsów jest ostatnio trochę mniej. Oni się mniej pokazują. Oczywiście Karol i Kate y, są chorzy, tak, na zwolnieniach lekarskich, że tak powiem. Pojawiają się bardzo sporadycznie. Raczej Karol, bo właśnie Kate wcale nie pojawia się, nie ma żadnych zobowiązań publicznych. William od początku roku zaliczył tyle publicznych spotkań, że jesteśmy w stanie policzyć to na palcach dwóch rąk. I z najważniejszych członków rodziny królewskiej na warcie pozostała tak naprawdę najstarsza, Kamila, która do tego weekendu od początku roku miała dwadzieścia jeden publicznych spotkań. Mamy oczywiście także księżniczkę Annę, zawsze na posterunku, księcia i księżną Edynburga. Tutaj też można za-, zawsze na nich liczyć. Pracują, jednak można no, odnieść te nieodparte wrażenie, że tych rąk do pracy jednak trochę brakuje. Te zmiany z ostatnich lat w brytyjskiej monarchii naprawdę bardzo mocno czuć. Mamy oczywiście odchodzenie starszych członków księcia Filipa, królowej Elżbiety, osoby, które były pracującymi członkami rodziny królewskiej jeszcze kilka, kilkanaście lat temu, właśnie jak książę Michael z Kentu, jego brat, jego siostra, e, którzy mieli trochę tych zobowiązań na sobie, są coraz starsi i też będą odchodzić na emeryturę, brać tych zobowiązań trochę mniej. E, Harry i Meghan oczywiście, e, ten młody narybek, silny narybek tak naprawdę, też zdecydowali się odejść z monarchii. Książę Andrzej jakby sam się troszkę też wykluczył. Tak naprawdę na posterunku zostały jedynie właśnie księżniczka Anna, książę i księżna Edynburga w tym momencie, król i królowa, William i Kate i książę i księżna Gloucester. Jeżeli dwóch z czterech najstarszych, tak, najstarszych rangą członków rodziny królewskiej jest chorych, Williama jest bardzo mało, Tak naprawdę mamy wtedy tą jedną, najstarszą z nich wszystkich, Kamilę. I tutaj jak w soczewce widać skutki zamierzonego czy nie odchudzania monarchii. Monarchia taka jak monarchia brytyjska, nie jak monarchia na przykład duńska, ma tyle zobowiązań, wspiera tyle inicjatyw. Tak przyzwyczailiśmy się do tego, że wszędzie jest jej pełno, że teraz widać, jak bardzo jest pusto. I to jest bardzo alarmujące i to może w krótszej czy dłuższej perspektywie doprowadzić do reformy tego, jak funkcjonuje brytyjska monarchia. Całkiem niedawno mieliśmy taką sytuację, że królowa Kamila pojechała na tygodniowe wakacje. William nie do końca wiadomo, gdzie był, ponieważ znowu komunikacja nie jest w tym względzie najlepsza. I generalnie nie mieliśmy na chodzie, że tak powiem, żadnego z czterech najważniejszych członków brytyjskiej rodziny królewskiej. Patrząc na kalendarz na marzec, niewiele się w tej kwestii zmieni. Mamy dużo spotkań, które są zapowiedziane z udziałem oczywiście księżniczki Anny, księcia i księżnej Edynburga, czy nawet księcia czy księżnej Gloucester. Jeżeli chodzi o królową Kamilę, ona już wzięła udział w Dniu Wspólnoty Narodów i tam reprezentowała króla. Był też książę William, <laughs> bardzo dobrze, punkt dla Williama. Będzie, królowa Kamila będzie także reprezentowała monarchę podczas wielkoczwartkowego nabożeństwa, takiego tradycyjnego, gdzie zwykle właśnie monarcha brytyjski bierze w nim udział. Także tutaj duża część obowiązków, czy duża waga właśnie jest przykuwana do Kamili. Trochę tego Williama na mój gust brakuje. Ja bym chciała widzieć tego Williama jako następcę tronu, po prostu przejmującego sporą część obowiązków. No ale może, może jeszcze się doczekamy kiedyś. <laughs> I na koniec ogłoszenie. Zbliżamy się do setnego odcinka podcastu Po Królewsku. Chciałabym przygotować dla Was coś absolutnie specjalnego. Jeżeli macie pomysł na filmik czy podcast, który mogłabym dla Was z tej okazji nagrać, to piszcie w komentarzach albo w wiadomości prywatnej na Instagramie. Mogłabym zrobić Q and A, czyli odpowiedzi na Wasze pytania, ale może macie też jakiś inny pomysł na odcinek z tej okazji. Koniecznie dajcie znać. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za ten odcinek. Widzimy się już niebawem i do zobaczenia. Pa, pa!